Panie Kinzo, prosiłbym tutaj nie wylewać paliwa i prosiłbym...
Tak? Nie, to niechcący, bo chciałem zatankować.
Ja rozumiem, ale na razie, panie Kinzo, prosiłbym szybko tak dotankować i oddalić się, żeby tutaj nie utrudniać.
Ach. No właśnie. Pewnie, że tak. A kurwa, się spociłem. Chuj ci w dupę tam. Cały kraj jara się moją pipką?
Panie Kinzo, i proszę nie gazować.
Jaką furą robimy? Kogo?
Kurwa, chyba całą policję wysadziłem w powietrze.
Co? Czemu?
O kurwa, ale odjebałem manianę.
<laughs> Co się stało?